Ayo, UPIA, Ayo, UPIA, UPIA. Od rana mam dobry humor, do przechodniów na ulicy śmieję się. I choćby deszcz z nieba lunął, to radości nie przysłoni żaden cień. Od rana mam dobry humor, z równowagi nic dziś nie wyprowadzi mnie. Nie martwi mnie byle głupstwo, wszystko mówi mi, że to będzie dobry dzień. Pewna jestem, że nie najgorszy idzie dzień, nie najgorszy idzie dzień, pełen nadziei. Pewna jestem, że to przeczucie spełni się, dobry sen zawodzi rzadko mnie. Od rana mam dobry humor, sympatycznych nieznajomych mijam w drzwiach. Chcę cieszyć się tak jak umiem, tym dniem, który mógłby cały tydzień trwać. Pewna jestem, że nie najgorszy idzie dzień, nie najgorszy idzie dzień, pełen nadziei. Pewna jestem, że...
Zawiało teraz.
Ja dostałam.
Oficjalnie wszystkich witam serdecznie na pierwszej wycieczce Rajdu na Raty 2022. Rajd, jak wiecie, jest organizowany przez oddział PTTK Sudety Zachodnie w Jeleniej Górze. Miejmy nadzieję, że ta pandemia, która nam pokrzyżowała plany w zeszłym roku, poprzednio, no, troszeczkę się osłabi i w tym roku tych wycieczek będzie troszeczkę więcej. Ale na początek mamy bardzo miłe wiadomości, ponieważ wystąpiliśmy, tak jak zawsze, o jakieś pieniążki na obsługę rajdu, bo przecież rajd jest imprezą, na którą przychodzicie za darmo, ale za darmo także nasi przewodnicy prowadzą Was. No ale tym przewodnikom wypada chociaż zwrócić koszty, więc musimy skądś na to mieć pieniądze. I udało już nam się pozyskać ze starostwa karkonoskiego pieniążki.
2 dni temu marszałek nam podesłał jakieś pieniążki i z Urzędu Miasta też coś dostaniemy, także jest obiecane, czyli rajd ma takie zabezpieczenie finansowe i to jest bardzo dobra wiadomość. Jeśli chodzi o sam rajd, tutaj to zaraz komandor rajdu, czyli Wiktor, coś nam przybliży, mam nadzieję. A ja chciałem tylko na początek takie skromne upominki dać. Pierwszy tutaj Jarkowi, jako pierwszemu prowadzącemu pierwszą wycieczkę, proszę bardzo. No i komandorowi dziękuję bardzo. O, na pewno tego nie masz, więc się przyda. No i oddaję głos Wiktorowi.
Także dzisiaj pierwsza wycieczka. Według kalendarza powinno być 44. Chociaż tak, 2020 to przedwcześnie skończyliśmy. 21 później zaczęliśmy. W tym roku wszystko zgodnie z planem, także myślę, że ta pandemia się rozwiewa, także już będziemy normalnie wędrować do 4 grudnia. Czyli 44 wycieczki, wszystkie niedziele i święta, jednodniowe, czyli wtedy każdy ten, bez zapisów, tak jak zresztą wszyscy chyba znają zasady, no może nie wszyscy, bo trochę nowych twarzy widzę, natomiast będą dwie wycieczki górskie z noclegiem, czyli masyw Śnieżnika to będzie połowa sierpnia i początek września noclegiem na Okraju, czyli w tamtych okolicach. To będą niedługo ogłoszone. Życzę wszystkim pomyślności, żeby nam się to bez żadnych przeszkód w tym roku przebiegało. Natomiast no jeszcze trzeba uroczyste otwarcie, czyli musimy zrobić zadymę. Tak. Achtung!
Внимание, внимание!
3, 2, 1, ognia!
Ejo, UPIA, ejo, UPIA, UPIA. Od rana mam dobry humor, do przechodniów na ulicy śmieję się. I choćby deszcz z nieba lunął, to radości nie przysłoni żaden cień. Od rana mam dobry humor, z równowagi nic dziś nie wyprowadzi mnie. Nie martwi mnie byle głupstwo, Wszystko mówi mi, że to będzie dobry dzień. Pewna jestem, że nie najgorszy idzie dzień, nie najgorszy idzie dzień, pełen nadziei. Pewna jestem, że to przeczucie spełni się, dobry sen zawodzi rzadko mnie. Od rana mam dobry humor, sympatycznych nieznajomych mijam w drzwiach. Chcę cieszyć się tak, jak umiem, tym dniem, który mógłby cały tydzień trwać.